Witajcie, przygotujemy dzisiaj pyszne potrawy świąteczne. W Polsce Wigilia i święta mają cudowny rodzinny charakter. Uwielbiam ten czas. Święta z Jolą. Odcinek piąty. Zapraszam Was do przygotowania świątecznych potraw ze mną. Będzie prosto i pysznie i na pewno wszystko się uda. Witajcie! Dzisiaj przygotujemy kompot wigilijny. Do kompotu potrzebne nam będą śliwki suszone, śliwki wędzone, jabłka suszone, gruszki suszone, gruszka wędzona, rodzynki, mandarynki, figi, goździki, cynamon i trzy łyżki cukru trzcinowego. Nasze składniki wkładamy do garnka. Gruszka wędzona, wrzucamy, gruszka suszona, jabłka suszone, śliwki suszone, śliwki wędzone, figi, rodzynki, mandarynki, goździki i cukier. Święta z Jolą. Składniki w garnku teraz zalejemy wodą. Garnek stawiamy na kuchenkę i gotujemy kompot. Pod koniec gotowania dodaję cynamon. Kompot wigilijny mamy już gotowy. Po więcej przepisów zapraszam Was na moją stronę w w w kropka przepisy joli kropka com. Do zobaczenia. Święta z Jolą. Przygotujmy te święta razem. Święta z Jolą.